Battleworld. Jestem jakimś przekotem, ale nawet nie będąc przekotem, można sobie o tym mogę sobie nie poradzić. Dużo ludzi narzeka na to, że przeciwnicy, z którymi gramy, mogą używać od razu wszystkich czarów. Tych lepszych, tych gorszych, et cetera, et cetera, et cetera, a my nie możemy. No, problem polega na tym, że ci przeciwnicy nie grają w danym momencie, tylko po prostu są wystawione ich drużyny do automatycznej walki przeciwko nam. Więc to jest ich tak jakby szansa na to, żeby mieć no, większe szanse przeciwko nam. Komputer nimi steruje i zawsze daje im to jakoś minimalne, bo minimalne, ale szanse na zwycięstwo. O shit, i po Kapitan Ameryce. Ale dwóch sześciogwiazdkowych, dwóch tierów dwójki załatwionych, załatwionych. Został mi tylko Yellow Jacket i Wasp. Sama Wasp, o ładnie. Już po Wasp. Ogólnie super nagrody z tego lecą. Jak się kończy cały event, to można się ładnie obłowić. No z tego niestety, ale... Uff, z tego niestety, ale leci tylko... Jak ona ma? Elektro, bodajże. No, chyba tak. A że ja mam tylko blastów takich, jakich mam, to muszę sobie przeciwników dobierać. No to z tymi to... Nie wiem, to kim bym sobie tu kurwa poradził. Cież pierdolę, no. Ostatnia zmiana. No nic, to tyle na dzisiaj.